Więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z testowania modków. Dzisiaj zmierzymy się z jakimiś powalonymi potworami, czyli będę prezentował wam AVP Mod. A czemu akurat ten mod się zapytacie? Dlatego, że napisała mi go klawiatura bezprzewodowa. Tak, nie przesłyszeliście się. Teraz oto widzicie, że słucham się waszych komentarzy i że biorę pod uwagę to, co wy tam sobie piszecie na dole. Dlatego jeśli chcecie mi zaproponować jakiś fajny modzik do zrecenzowania, najlepiej jakby go jeszcze na YouTubie nie było za dużo, bo wtedy będzie dużo lepiej, nie? Bo będę pierwszy czy coś, wiecie, o co chodzi. To zachęcam was do pisania na dole, piszcie te komentarze, ja na pewno, no, będę z nich brał garściami. Dzisiaj jesteśmy z shaderami i to dlatego, że najbardziej spodobał mi się komentarz, tak samo komentarz, piszcie komentarz, piszcie komentarze, piszcie. Komentarz Kozaczka, który napisał, że właśnie w minigrach mogę grać bez shaderów, a w takich prostszych odcinkach, czyli na przykład recenzowanie modów, to tak mi się wydaje przynajmniej, lepiej będzie, jak będzie z shaderami i według mnie to jest bardzo mądre, więc będę tak robił. No więc dobra, przed tym jak jeszcze zaczniemy recenzję AVP moda i to będzie tak, że ja generalnie w ogóle nie wiem, o co w tym chodzi, ja tylko wiem, że tu są jakieś powalone stwory, alieny czy coś tam i więc nie spodziewajcie się mądrej recenzji, po prostu będzie takie śmianko bardziej, że będzie śmieszne, jak nie będę ogarniał większości rzeczy. No i dobra, przed tym jak jeszcze zaczniemy, chcę tylko wam powiedzieć, że zapraszam was na drugi kanał Dookoła Świata, na którym niedawno wrzuciłem film i zapraszam was też do zostawienia łapki w górę i subika na kanale, więc mam nadzieję, że to poczynicie. No i co? Lecimy! Dobra, witajcie z powrotem. Powiem wam, jak to wyszło, że byłem na Minecrafcie 1.12.2 i przeniosłem się na wersję 1.7.10. I zapytacie czemu? Bo tam nie działały mi moby. Tutaj mi działają moby i przez to musiałem wgrać jeszcze 5 modów i Optifine'a i to, i jeszcze taki mod pomocniczy, dzięki którym w ogóle możesz zapobrać tego moda. Jeszcze ten chwilę, czyli widzicie u góry, na co patrzę, no tu w tym przypadku właśnie nagra z bloga, to też musiałem to pobrać i to było dużo zachodu. Więc dobra, już mam trochę mniej energii, <laughs> ale no sprawdzimy sobie jeszcze raz dokładnie, jak ten mod działa. Ogarniam trochę więcej, że ten mod jest z filmu Predator kontra Obcy, tak? Coś w tym stylu, czyli Predator Al kontra Aliens. I na początku ja bym chciał zobaczyć te rzeczy. Czyli mamy tutaj mieczyk celtycki, nie wiem, czy tak powinienem to wymawiać, łopatkę, motykę, super, super i kilofik. No to nieźle, nieźle. I sikierkę oczywiście. Nie będę wam pokazywał, jak to skraftować, bo nie wiem, czy w ogóle kogokolwiek to obchodzi. Jak chcecie, to sobie zobaczcie gdzieś tam na YouTubie. XD. <laughs> Ja chcę po prostu sobie przejrzeć tego moda tak for fun. To są części do broni, okej, fajnie wiedzieć, to tym się nie będę zajmował. Tutaj mamy jakieś do kraftowania rzeczy, to też tym się nie będę zajmował. Tu mamy to, co mnie najbardziej interesuje, czyli po prostu mopki.
Tu też dużo tego. Tu mamy jakieś bloki, dużo tych bloków. Nie będę się w to zagłębiał, naprawdę. Mamy tu także zbroję tą celtycką i chyba ją wezmę właśnie zamiast tego diaksowego seta. Wow, ale to fajnie wygląda. Czuję się teraz taki pro, bez kitu. Dobra, no to tak, będziemy sobie przeglądać chyba te mopki na początku. Dobra, pierwszy mobek to Baby Head. I właśnie nie wiem, o co chodzi, znikają jakby te mopki w ekwipunku. Znaczy tutaj mogę jeszcze zespić, nie? Na tamtym właśnie nie mogłem. To jest taki Baby Headzik, ma 50 HP i poklepiemy się z nim na game modzie 0. O kurde, jak on śmiesznie chodzi, patrzcie! Ale mało jak bije w ogóle. Dobra, to było w miarę proste. No, więc to nie jest nic jakby nadzwyczajnego. Kolejny jest Chiropteropark, to będą ciężkie nazwy, no ale dobra. Chiropteramorph, dobra, stawiamy go. I o kurde, ale on jest, jakie to jest śmieszne. I w ogóle, jak zabijecie takiego moba, o kurde, to trucizna jest. Na ile ona mi jest? Na 10 sekund, nawet więcej trochę, wow. Jak właśnie zabijecie tego moba, on, większość mobów tutaj, one zostawiają właśnie takie coś. No i to po prostu jest taki jakby kwas, tak, co jakby wyżera ziemię. Chyba wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, mamy tu boilera, to jest kolejny. Ale on leci na mnie ostro, ale ma bardzo mało życia. I znowu tutaj pozostawia ten jad. Wow, ale ten to mocno wyżera. Dobra, odsuńmy się trochę. Mamy teraz Dracobustera. Uwaga. On jest do mnie pokojowo nastawiony, nawet się nie chce ze mną bić. Patrzcie, jak słodko chodzi, nie? Właściwie wyrzucają te rzeczy, te moby takie coś. I nie wiem, co to jest, bo tu nie widzę. Okej, Royal Jelly, fajnie wiedzieć. Zamknij się! Kolejnym mobem jest Dracowarp. <laughs> Ale sztos. Cyk w to walnę. Okej, to też zostawię to samo. O kurde, co jest? Napluli mi w twarz z czymś. Nic nie widzę, do wody wpadłem. Mogę to sobie zmyć w wodzie? Ej, bo ja chcę odcinek dograć do końca, to może... Okej, wpisałem sobie Game Moda 1, żeby sobie pomóc bardziej, bo nic nie widziałem autentycznie. No kurde, co jest? Dobra, zrestowałem świat i już mi się zniosło. Jezu, ale naprawdę, come on. <gasps> O! To takie coś mi się założyło. Face Hugger. Wow, jak to bije mocno! Jeszcze te kolejne efekty dostałem. Blindnessa na tyle czasu. Dobra, to chyba będę tak prezentował, bo nie wiem, nie chcę się z tym męczyć. O co come on w ogóle? Dobra, kolejny mobek to takie coś. To wygląda już strasznie. Dostanę blindnessa, ale dobra, walić to. Gdzie to jest? Tutaj. Dobra, to wiele nie bije.
Kurde, ale jak to ciężko trafić. Chamie, nie uciekaj. Co jest? Czemu tak kręciołki robi? Dobra. No i znowu dostałem truciznę, ja walę. Krew się ze mnie leje, widzicie to? Jezu, patrzcie, jak się wykrwawiłem. Dobra, Pantemoraph. Nie wygląda to na zbyt coś powalającego. Dobra, tu jest dużo tych mobów. Nie wiem, czy ja chcę wam pokazać. Wezmę może te najciekawsze jakieś. Dobra, mamy tu Aetona jakiegoś. Tak, to jest fajne, pokaż się. No halo, chodź tu no. Ty chamie, nie uciekaj mi. Wow, tu jest jakiś boss, co ma 400 HP generalnie aż. Ma strasznie... I rozwala owce wszystkie, przechodzi se po nich tak o. Ciekawe, co z niego wypada. Dobra, zabiję go może. Wiem, że to moje recenzje modów są trochę głupie i bez sensu, ale mi to odpowiada, bo chociaż jest, nie wiem, czy śmiesznie, ale jest głupio na pewno i ja nie jestem jakimś prorecenzentem. Po prostu pokazuję wam to, co mi się wydaje najciekawsze i najśmieszniejsze. I co ty mi dropnąłeś? Nic? Dalej, mam Predaliona jakiegoś, on też wydawał mi się fajny. O kurde, jaki retard. Dobra, zrobię coś, czego nie powinienem robić, czyli wezmę game moda. Blindnessa mam znowu, no. Halo, typie, gdzie ty jesteś? Co? A chest buster ripped through the chest of Tlaczek? Złamali mi... O ile dobrze zrozumiałem, to gość, chestbuster, ten mobek, przeskoczył mi przez moją klatkę piersiową, czy coś w tym stylu. Jezu, jak się wykrwawiłem! Dobra, teraz chcę wam pokazać... Czej, co to jest? Ty, jaki fajny, patrzcie. O kurde, ten go klepie, ty chamie! Jak mi możesz bić mojego kolegę? Odwal się od niego. No zdychaj, zdychaj. No, zabiłem go, bo ten jest taki słodki. Mamy tu w ogóle jeszcze jakichś oficerów, jak ktoś jest ciekawy. Przykład Marina. Nie wiem, czy Marin to mój ochroniarz chyba jest. Tak, on się będzie z nimi klepał. <gasps> Patrzcie, weźcie sobie popcorn i oglądajcie tą walkę. Ale dobra, jeszcze nawierzę, że za Predaliona zabije Jałta Jaberesker, czy jakoś tam. A nie, bo tu jest jakiś mob jeszcze. Ten ma 90, a ten ma 70. Kreatywna walka, nie? I wygrał! Berskę Jatujaja. Tylko... Dobra, co ja wam jeszcze mogę tu pokazać? Mogę wam pokazać Go Mutanta. To jest Go Mutant. Zawalczymy teraz z Jatia Predatorem. O, Jatia Predator! I się pruje do mnie jak ostro. Ej, dobra, bo on mnie chce zabić, ten Jatia Predator. Jatia, co ty robisz, chamie?
Dobra, na szczęście udało mi się go zabić, bo był naprawdę agresywny. Pokażę wam jeszcze jakieś super ciekawe itemy. I Power Call. Power Call to jest taki niebieski hydrant, który pewnie bardzo lubicie. Też lubię niebieskie hydranty. A Supply Crate to skrzynka bardzo ładna, w której możemy schować na przykład koks jabłko. Supply Crate ma fajny design, więc jest lepszy od zwykłej skrzynki. Mamy tu jeszcze Powerline'a, który pewnie nam zasila, bo ten mod jest mądry i on jest jakiś fajny. Mamy tu okrąg radości też. Takie możemy okręgi radości obok siebie stawiać i możemy zrobić nawet flagę Igrzysk Olimpijskich, jak bardzo nam się zachce. Dlatego oczywiście ten mod jest super, bo można zrobić dzięki niemu flagę z Igrzysk Olimpijskich w Minecrafcie. Mamy tu jeszcze jakieś fajne te pistolety. O, jeszcze to chcę zobaczyć. Patrzcie, jak to jest wielkie. Coś się tak jakby chce postawić, ale nie może, nie? Weyland Yutani Supply Hute. Patrzcie, mamy tu jakąś maść. Ciekawe, ile ona zadaje. Wait. <gasps> Ale szlam fajny, taki co mnie wciąga. Patrzcie, mamy brum brumy, pistolety. Patrzcie, jak ten wali ogniem. Będziemy na świniach testować, bo na tych mobach się boję, bo są bardzo straszne. Było Flamethrower, to teraz jest M240 Incinerator Unit. I wszystko jest generalnie to samo, bo wali ogniem. 8, 8, mod 4 to nie jest to samo, to jest pistolet. I patrzcie, jak spamię, to tak obraz mi idzie do góry i to jest śmieszne, co nie? Mamy tu jeszcze M41A Pulse Rifle, czyli jakąś... Ło, czyli to jest jakiś już taki mocny pistolecik, co się tak wali, taka maszynowa trochę. <gasps> Patrzcie, widać, co jest pod tym dzięki temu. Dobra, to tego pewnie nie widzieliście wcześniej, co nie? Więc to akurat wam pokazałem, więc już bądźcie im wdzięczni. I dobra, dobijmy tego syfa mieczem i dostajemy to. I tutaj też to je... Okej, ja byłem małpą i tym pięknym akcentem chyba zakończę ten odcinek. Więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się film spodobał i że ten mod był bardzo fajny. Dobra, dam mu powiedzieć.
Hej, to ja, Nef, ciągle tu byłem jakby co. Hej, żegnam się z wami jak Gorgol.
Dobra, już, starczy.
Pa!
Dobra, dziękuję wam bardzo jeszcze raz za obejrzenie tego filmu. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale. Zapraszam was jeszcze raz na mój drugi kanał Dookoła Świata. Nie będę przedłużał.
I wbijajcie na kanał Nefto, gdzie...
Więc możecie jeszcze pisać te mody, wiecie, na dole. Mody, które mam recenzować, bo to będzie naprawdę bardzo git, nie? Dobra.
Chcecie kolejny mod z Neftem?
Bla, bla, bla. Tak, super. Dziękuję wam bardzo.
Neft!
Cześć!
Pa!
Neft.
Zakończenie.